Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Magdalena Stużyńska nie do poznania. Co za metamorfoza! Magdalena Stużyńska, czterdzieści trzy lat. Raczej nie jest fan wielkich zmian w swoim wyglądzie, ale tym razem zrobiła mały wyjątek. Fani jednak mieli mieszane uczucia. Ju kreska od debu kreska szego czasu aktorka gości regularnie na ekranach telewizorów, grajce w serialu Polsatu Przyjaciółki. Od dwa tysiące dwunastego roku wygląda niezmiennie na potrzeby produkcji, ale teraz zdecydowała się na sporo zmian. Na swoim profilu w mediach społecznościowych gwiazda pokazała zdjęcie, na którym jest nie do poznania. Zamiast jej blond włosów na głowie widnieje bujna, ruda czupryna. To efekt mojej metamorfozy. Ale najlepiej jednak czuj się w kolorze blond. Jestem blondynk z charakteru owiadczyba w opisie zdjęcia stu kreska Y K. Zdania wśród fanów były mocno podzielone, jedni byli zachwyceni, inni z kolei stwierdzili, kreska e absolutnie ten kolor nie pasuje Magdzie i wygląda ona sztucznie. Widząc te komentarze, artystka pospieszyła z wyjaśnieniami, kreska e to tylko peruka. Jak sama zauwa kreska Y B, Polacy nie lubi zmian i dlatego na razie woli zostać przy swoim blondzie.